W Odpowiedzialnym Poznaniu witam Państwa Bartosz Garczyński. Moim i Państwa gościem jest poznański prawnik, ale i publicysta, mecenas Mikołaj Drozdowicz. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No o co chodzi? Chodzi o to, że w nocy z dziewiątego na dziesiątego września polską przestrzeń powietrzną naruszyło, no właśnie, kilkanaście, różne są relacje, prawda, bo od dziewiętnastu do dwudziestu trzech, no różne, różne źródła różnie podają. W każdym razie bezzałogowych obiektów powietrznych naruszyło polską przestrzeń powietrzną. No i w związku z tym no, mamy kolejny tak jakby kryzys na linii, na linii rząd-prezydent, a w tym kryzysie też niebagatelną rolę odgrywa poznański, można powiedzieć, wiceminister spraw zagranicznych Marcin Bosacki. No i akurat pan, panie mecenasie, można powiedzieć, popełnił taki tekst w, do rzeczy na temat całej tej sytuacji, w którym stawia pan taką dość odważną tezę, tezę, że polski rząd dezinformuje w tej sprawie społeczeństwo, no i jednocześnie mm, ostrzegając Polaków, ostrzegając społeczeństwo przed dezinformacją. Jak to odczytywać?
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja nie stawiam tezy, ja stwierdzam fakt. To, o czym pan redaktor wspomniał, to znaczy o zachowaniu ministra Bosackiego pochodzącego z Poznania, no to była oczywiście już kulminacja. Mówię tutaj o tej całej nieszczęsnej historii w O N Z-cie, kiedy minister Bosacki ze zdjęciem zgruzowanego domu gdzieś na Lubelszczyźnie przedstawiał stanowisko polskiego rządu światowej opinii publicznej, domagając się jakiejś reakcji wobec Federacji Rosyjskiej, rzekomo odpowiedzialnej za zniszczenie tego domu. No, temat żył przez kilka dni, byliśmy utwierdzani przez rząd w przeświadczeniu, że rzeczywiście mieliśmy do czynienia z jakąś niemalże rosyjską inwazją, po czym wczoraj Rzeczpospolita napisała, że w istocie rzeczy to nie Rosjanie zniszczyli ten dom, tylko rakieta wystrzelona przez polski myśliwiec F szesnaście. Żeby była sprawa jasna, nie mam pretensji do wojska, gdzie drwa rąbią, pióry lecą, wojsko jest od tego, żeby strzelać. Na wojnie się mogą różne rzeczy zdarzyć, także przypadki tak zwanego friendly fire, czyli ostrzału własnych pozycji. Tylko że tu w ogóle nie o to chodzi, panie redaktorze, tu chodzi po prostu o to, że rząd zrobił w balona opinię, polską opinię publiczną i co najgorsze światową opinię publiczną, wystawiając na szwank dobre imię Polski, dlatego że od tej pory wszystkie alerty, wszystkie pretensje, wszystkie stanowiska na arenie międzynarodowej, które będą się domagać czegoś tam od światowej opinii publicznej, od instytucji międzynarodowych, one będą obarczone po prostu takim no, bardzo poważnym podejrzeniem, że to jest po prostu niewiarygodne, no bo kryzys wiarygodności to jest chyba najpoważniejszy problem, który ta nieodpowiedzialna reakcja polskiego rządu wywołała.
No ale panie mecenasie, no, pozwolę sobie polemizować z tym stanowiskiem. Biorąc pod uwagę to, kogo mamy z drugiej strony, czyli Federację Rosyjską rządzoną przez Władimira Putina, no to mamy do czynienia z sytuacją, w którym ten podmiot opozy- opozycyjny do nas, ten podmiot, czy ten, ten nasz przeciwnik ma jeszcze gorszą, jeszcze gorsze notowanie, jeżeli chodzi o wiarygodność. Dobrze wiemy, że wiarygodność Rosji, zwłaszcza po wojnie na Ukrainie, po tym, po wybuchu wojny na Ukrainie i po tym, co tam, co tam się działo i dzieje, jest na bardzo niskim poziomie. No a z kolei rząd twierdzi i minister Bosacki stwierdził, że po prostu no, nie byli świadomi tak naprawdę tego, tego, że to polski pocisk prawdopodobnie trafił w ten dom, bo mówimy o budynek, dom w Wyrykach, tak, na, na Lubelszczyźnie.
Tak jest, dokładnie, dokładnie tak. Panie redaktorze, to wiarygodność Rosji nie ma tutaj nic do rzeczy. To my mamy być wiarygodni wobec naszych sojuszników i partnerów na arenie międzynarodowej, więc w związku z tym kwestia wiarygodności Rosji nie ma tutaj większego znaczenia. Znaczenie ma to, czy nasi sojusznicy będą uważali polską stronę za poważną w momencie, kiedy będziemy się czegoś domagać w sytuacji rzeczywiście kryzysowej. Myśmy mieli do czynienia z incydentem, to nie ulega wątpliwości. Ja jestem daleki od formułowania jakichś teorii spiskowych, że to tam Ukraińcy, czy nie wiadomo kto jeszcze inny mógł te drony wystrzelić. Kwestia tego, kto odniósł z tego korzyść, to jest osobna sprawa, ale wydaje się rzeczą zupełnie oczywistą, że zrobili to Rosjanie. Te drony nie były uzbrojone, to były nieuzbrojone latawce, ale one miały bardzo poważny ładunek dewastujący polską rację stanu w postaci tego ładunku politycznego i polski rząd, polskie władze po prostu dały się w to wmanewrować w sposób, który zapewne nawet Rosjanom nie przyszedł do głowy. To jest istotą problemu. Istotą problemu jest reakcja polskiej strony, reakcja polskiego rządu, narracja, która została wokół tej sprawy wywołana, próba wywołania histerii społecznej. Wie pan, jeżeli nad Polskę nadlatuje dwadzieścia dronów, to sytuacja wygląda w ten sposób. Albo mamy do czynienia faktycznie z atakiem, no bo nie da się raczej przyjąć, że dwadzieścia jakichś pocisków, prawda, samolotów, dronów czy jakichś innych środków napadu powietrznego to jest przypadek. Prawda? No więc jeżeli faktycznie by Polska została zaatakowana przez Rosję czy przez kogokolwiek i zostałaby ostrzelana dronami, jakimiś bombami szybującymi, rakietami czy czymkolwiek, to mamy wojnę i sprawa jest zero-jedynkowa, nie ma jakichś wątpliwości interpretacyjnych co do takiej sytuacji, ponieważ trudno uznać, że to jest przypadek, a więc musimy uznać, że intencjonalnie inne państwo wrogie nam dokonało aktu agresji militarnej na Polskę. Trzeba ogłaszać mobilizację, wzywać sojuszników w trybie artykułu piątego i generalnie kończy się stan błogi, w którym myślę, że większość Polaków ciągle tkwi. Natomiast jeżeli wlatuje dwadzieścia obiektów, to które są inter-, identyfikowane jako rosyjskie drony, to raczej w obecnej sytuacji możemy założyć, że Rosja, która sobie średnio radzi na Ukrainie, nie jest zainteresowana tego, tym, żeby atakować kraj NATO. Ja nie twierdzę, że my jesteśmy świetnie do wojny dzisiaj przygotowani, ale jednak stanowimy przynajmniej gospodarczo dość poważną siłę. Skoro Rosja nie może sobie poradzić z Ukrainą, to nie bardzo wiadomo, dlaczego miałaby wywoływać wojnę z Polską, a tym samym z innymi krajami natowskimi. Więc należy założyć, że dwadzieścia obiektów wlatujących w polską przestrzeń, no to raczej będzie właśnie jakaś prowokacja, która z całą pewnością nie może być interpretowana jako wywołanie wojny. I w związku z tym, panie redaktorze, od samego początku mówienie o tym, że Polska została zaatakowana przez Rosję, że mieliśmy do czynienia z jakimś atakiem dronowym, z jakimś nalotem, jest po prostu bardzo poważnym nadużyciem. Coś w tej całej opowieści jest prawdą. Niewątpliwie doszło do incydentu, przestrzeń powietrza została naruszona, mamy prawo się na to nie zgadzać, ale z całą pewnością nie był to akt wojny, a tak to przedstawiano i ta narracja, której kulminacją była ta kompromitacja polskiego M S Z-u w O N Z-cie, jest właśnie konsekwencją tego, że taką nieodpowiedzialną reakcję polskie władze zaproponowały. Konsekwencje tego są bardzo poważne dla Polski, bardzo negatywne, zarówno na arenie międzynarodowej, jak i na arenie krajowej. Ja o tym pisałem w tym tekście pod tytułem Wydronieni przez Tuska. Tytuł jest trochę zabawny, taki neologizm przyszedł do głowy, ale sprawa jest śmiertelnie poważna i tam w kilku punktach wyjaśniam, jak bardzo poważne szkody ta cała akcja wyrządziła.
No ale nasz poznański wiceminister Marcin Bosacki uważa, że no nie jest tak naprawdę ważne, który pocisk, jaki pocisk trafił w ten, w ten budynek. Sytuacja została sprowokowana przez Rosjan. Te bezzałogowce jednak wleciały w polską przestrzeń powietrzną. Polska odpowiedziała na to, polskie siły zbrojne na to odpowiedziały, no i ten pocisk poleciał. Doszło do, można powiedzieć, użycia, użycia pocisku, użycia ognia, no i w wyniku tego ten dom został tym pociskiem trafiony, ale no, co do zasady, to tak naprawdę Rosjanie są odpowiedzialni za całą tę sytuację. Tak, tak twierdzi wiceminister Bosacki, jak, jak, jak pan to widzi?
No to jest kompletne nieporozumienie. Ja słyszałem tą wypowiedź pana ministra Bosackiego, który się tłumaczył. On powiedział jeszcze coś innego, co raczej bardzo źle świadczy o nim, o jego inteligencji, w ogóle zdaje się o zdolnościach analitycznych ludzi, którzy w Polsce w tej chwili sprawują władzę. On powiedział, że on w chwili, kiedy wypowiadał te słowa w O N Z-cie i pokazywał to zdjęcie w Wyrykach, on po prostu zakładał, że tak właśnie było, że to Rosjanie trafili czymś w ten budynek. No problem polega, panie redaktorze, na tym, że wojsko zaraz po tym nalocie tych nieuzbrojonych dronów, tych latan-, latawców tam z dykty i ze styropianu, ogłosiło, że te, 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 te drony, te latawce, no nie były uzbrojone. No i jeżeli oglądamy obrazki z jednej strony jakichś dronów lądujących gdzieś tam na jakimś ugorze, gdzieś tam po, po żniwach, gdzieś tam oglądamy jakieś zdjęcia, że taki dron sobie cały i, i, i zdrowy ląduje na jakimś kurniku, nie wyrządzając żadnych szkód, a z drugiej strony widzimy zgruzowany doszczętnie dom, gdzie jakieś tam, prawda, kawałki cegły, cały dach zmiotło, a nawet przebiło, jak widzieliśmy na tych zdjęciach, żelbetowy strop, to to każdy człowiek, który ma no, minimum jakiejś refleksji i odpowiedzialności za swoje słowa, powinien się gruntownie zastanowić, co tak naprawdę się stało. Więc problem nie sprowadza się...
Mecenasie, bo mowa była, przepraszam, że wejdę w słowo, ale mowa była o tym, że część z tych dronów była uzbrojona, a część była nieuzbrojona i zakładam, że, że mo- mogli, strona rządowa mogła wychodzić z założenia takiego, że akurat to był uzbrojony dron, który trafił.
Nie, panie redaktorze, właśnie na tym cały problem polega, że gdyby to były faktycznie drony uzbrojone, to mielibyśmy wojnę, tak jak powiedziałem. Jeden, ja napisałem też w tym, w tym tekście, odsyłam tutaj na stronę internetową do, do rzeczy kropka p l, ja napisałem, że wlot jednego, wtargnięcie jednego drona czy jakiegoś jednego pocisku w polską przestrzeń powietrzną jest znacznie bardziej problematyczny niż wtargnięcie owych tam dwudziestu czy kilkunastu nawet. Dlaczego? Dlatego, że gdyby faktycznie wleciał jeden uzbrojony dron i trafił w cokolwiek, czy to w obiekt cywilny, czy wojskowy, to już nie ma żadnego znaczenia, to pojawiłby się problem interpretacyjny, dlatego że zawsze druga strona, ktokolwiek by to zrobił, mogłaby twierdzić, że to była pomyłka. No, mieliśmy taką sytuację w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Przewodowie, dwie rakiety trafiły w zabudowania cywilne, zginęło dwóch polskich obywateli. Wtedy też była taka narracja, że to zrobili Rosjanie, później się okazało po trzech latach, że to tak naprawdę nie zrobili Rosjanie, tylko to były ukraińskie rakiety. No, czy wystrzelono przypadkowo, czy celowo, to już nie ma żadnego znaczenia, ale nikt nie twierdzi, że Ukraina oczywiście wypowiedziała Polsce wojnę, ostrzeliwując nasze terytorium. Więc jeden pocisk, jedna rakieta, jeden dron uzbrojony jest bardzo niebezpieczny, dlatego że on może wyrządzić szkody, wywołując jednocześnie wątpliwości interpretacyjne. Zapewne w takim przypadku Amerykanie i nasi pozostali sojusznicy z NATO by twierdzili, że to był przypadek, bo nikt oczywiście na wojnę z Rosją się nie wybiera i takiej wojny nie chce. No ale gdyby faktycznie, tak jak powiedziałem, wleciało w polską przestrzeń powietrzną kilka czy kilkanaście uzbrojonych dronów i one zaczęłyby niszczyć jakieś cele, a nawet nie, przypadkowo gdzieś tam trafiać i widzielibyśmy ślady eksplozji, no to tego nie da się już zinterpretować jako przypadek. Mamy po prostu do czynienia z wojną. I dobrze by było, że polski rząd się zdecydował, dlatego że to oczywiście z jednej strony brzmi głupio i kuriozalnie, kiedy polscy ministrowie wypowiadają tego typu tezy, a rzeczywistość okazuje się zupełnie inna, ale z drugiej strony jest bardzo niebezpieczne, dlatego że ta retoryka wojenna, ona może służyć także temu, żeby Polaków przyzwyczajać do nowej rzeczywistości, w której no być może się już niedługo znajdziemy i ja też przed tym bardzo, bardzo wyraźnie chciałbym przestrzec.
Przestrzega mecenas Mikołaj Drozdowicz w Odpowiedzialnym Poznaniu. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
I żegna państwa Bartosz Garczyński. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.